Cześć! Tematem dzisiejszego filmiku są brwi, a konkretnie stylizacja brwi za pomocą henny pudrowej. Bo henna pudrowa to nic innego jak zbiór ziół, które wymieszane są ze sobą, aby skutecznie zafarbować włoski, jak również skórę, co może być alternatywą dla makijażu permanentnego. Henna pudrowa również ma wiele innych benefitów, przede wszystkim wzmacnia włoski na brwiach, co daje nam lepszy efekt, również na długotrwały efekt i dzięki hennie pudrowej możemy również spodziewać się wzrostu nowych włosków, tym samym spowoduje to wypełnienie różnych luk, które mamy na brwiach. W tym filmiku pokażę Wam krok po kroku, jak powstają idealne brwi, czyli tak naprawdę pożądany efekt tatuażu, którym będzie można się cieszyć przez dobrych parę tygodni. Jeżeli taki temat wydaje się Wam interesujący, zapraszam do oglądania.
Pierwszym bardzo ważnym krokiem jest dokładne zmycie makijażu oraz oczyszczenie brwi specjalnym szamponem. Następnie, aby uzyskać idealny kształt brwi, robię geometrię brwi. Wyrysowuję dokładnie i wymierzam kształt brwi za pomocą nici barwiącej i właśnie pomoże mi to uzyskać mój idealny kształt brwi. Znacie może Golden Ratio? Jest to wymierzenie dystansu pomiędzy różnymi regionami na twarzy, a w tym przypadku właśnie zajmujemy się brwiami. Więc ta nić pomoże mi uzyskać pożądaną grubość brwi, jak również wymierzyć dokładnie dystans pomiędzy brwiami na twarzy, ponieważ wszyscy wiemy, że naturalnie nasze brwi nie są bliźniaczkami, lecz siostrami. A następnie cały rysunek obrysowuję białą pastą. Ta pasta jest bardzo ważna, ponieważ zapobiega przed rozmazywaniem się henny dookoła, jak również daje czytelny obraz mojej klientce, jak jej nowe brwi będą wyglądały. Hennę pudrową rozrabiam w szklanym pojemniku w proporcjach dwa do jeden. Dwie dozy wody mineralnej lub demineralizowanej i jedna doza koncentratu henny pudrowej. Rozrobioną henną dokładnie pokrywam najpierw skórę, a później włosy. Nakładam od dwóch do trzech warstw. Nakładając hennę, pracuję powoli i dokładnie, kontrolując kształt brwi. Hennę nakładam ruchem wklepującym. A co bardzo ważne, każdą warstwę produktu nakładam tuż po wyschnięciu poprzedniej. Kiedy moja henna schnie, płynem micelarnym zmywam z twarzy rysunek i białą pastę. Ostatnia warstwa wyschła w stu procentach, więc zaczynam zmywanie. Nasączony wacik wodą demineralizowaną przyciskam do brwi i czekam, aż henna się rozmoczy. Następnie uciskającymi ruchami dokładnie zmywam.
Po zmyciu henny nakładam olejek do pielęgnacji brwi, aby odżywić włos. Może być to olejek rycynowy lub arganowy. Jeżeli jest taka konieczność, ostateczną regulację brwi wykonujemy jako końcowy etap stylizacji brwi. I voilà! Teraz moja klientka będzie się cieszyła pięknymi brwiami przez następne sześć tygodni.